Dzień dobry, witam, kłaniam się niziutko całemu mojemu światu i zapraszam na poranną gimnastykę. Poranną, godzina jest 5.30. Kochani, zaczynamy, ale przywitam was wierszem. Takim, który pamiętam chyba z piątej klasy szkoły podstawówki. Witam cię kartek szelestem, tytułem na pierwszej stronie witam. Bo po to przecież jestem, abyś mnie ujął w dłonie i czytał. Kiedy jesz obiad na zdrowie? Gdy chcesz się bawić, baw się, ja ci nie bronię. Ale gdy chcesz mieć opowieść o wszystkim, co najciekawsze, ja ci się skłonię. Kiedy ci smutno będzie, kiedyś samotny, chory, bez przyjaciela, ja z tobą pójdę wszędzie poprzez zimowe wieczory w kraje wesela. Będziesz tam ze mną oglądał baśnie i cuda i dziwy na końcu świata. Po niebie, po morzach i lądach, jako te ptaki szczęśliwe będziemy latać. Kochani, to tak, ja Was bardzo witam serdecznie i zapraszam. Kiedy ci smutno będzie, kiedyś samotny, chory, bez przyjaciela, jakże pięknie te zdania wpisują się tu w naszą narrację. Kochani, witam, witam wszystkich i cieszę się, że. <laughs> Macie chęć ćwiczyć, tak kochani? Macie chęć? Ja wczoraj przyszłam z pracy i tak pomyślałam: o, chyba się położę. No to się położyłam, włączyłam jeden audiobook, później drugi przeleciał, później trzeci, a ja tak słuchałam tylko odcinkami. No ale gdy już się wyspałam, pomyślałam, no odpoczęłam, nie miałam świadomości, kto jest godzina i myślę, pójdę teraz do sklepu, kupię sobie jakieś owoce. I patrzę tak, stoję na, przed ścianą, gdzie się, zegar, patrzę i zamarłam. Jak to? ósma dziesięć, czyli 2010. ale już sklep zamknęli. <laughs> Także panem po południu wczoraj miałam, ale no oni, tak, tak się wyspałam, że aż mi się oczy szerzej otworzyły. Także witam was wyspana, no mam nadzieję, że jeszcze tak bardziej odsapnę w ten weekend. Z dobrą herbatą o poranku i zapraszam na ćwiczenia. Mam tak, jak wam podpowiadam, mam takie różne y, filmiki też oglądam, żeby zobaczyć, co tam inni ćwiczą. No i jest fajna ta moja nasza pani doktor, neurolog, którą mam, o której już parę razy mówiłam, i ona mówi, że nawet w czasie przerwy, w czasie, przerwa w czasie pracy, to co? Czyli najpierw potrząsa energicznie ciałem. Uff. Energicznie ciałem potrząsa. Uff. To my też. Uff. Dwie minutki, ona mówi dwie minutki, nie kochani, chociaż minutkę, pół to już jest dużo. Także, Także powudzamy. Nawet przy potrząsaniu można się lekko zadyszeć. No i robimy takie jakieś ćwiczenie, posłuchajcie. To jest według jej podpowiedzi. A teraz... Mm, tylko jak to zrobić? Jest... Pobudzanie tutaj, o, to takie, ja to, mnie to się kojarzy z taką małpą w dżungli, no ale dobrze, jakby ktoś potrzebował, to właśnie ona jest, to mogę nazwisko wysłać, czy jakiś link, ona jest na Instagramie. Yy, ona mówi, że zainteresowała się medycyną chińską. O to z medycyny chińskiej, gdy miała problem ze stępem. Także poruszyła temat dogłębnie ze wszystkich możliwych rzeczy i w medycynie tej, i chińskiej. Dobra, to jakśmy już się troszeczkę, to jeszcze może tu obsukamy sobie rączki. O no, ja dzisiaj zaraz zobaczę, ile jest stopni, bo bluzę założyłam bo chłodna, bo kochani, a w jest, o to 13. To. No ja wiem, czy aż takie zimą, no jest chłodna, Ale w stopy mi jest takie jeszcze w cię pomożę, Może nawet na dywaniku, bo on tak no, płytki lodowate. <laughs> lodowate w środku lata. I jeszcze tu paszki. Uf, tutaj pobudzamy węzły chłonne. To jest takie ćwiczenie, ja bym powiedziała, dla węzłów chłonnych. No, bo jak inaczej pobudzić? <laughs> Dobrze, jak już jesteśmy w tej pozycji, to byśmy zrobili dzisiaj taki luzikowy, to machanie rękami, takie przygięciach. I jedziemy, kochani. Minutkę. O, zobaczcie. Zobaczcie, gdzie ta moja herbata, żeby mi nie strącić? jakoś mi kawa przeszła. Zobaczymy jak długo. No mam takie etapy w życiu, że piję, piję kawę, a później mi przechodzi i znowu ileś nie piję. No ale wczoraj kochani, tak byłam zadziwiona, że jest godzina 20. No to tak długo widno. Tutaj, im dłużej na zachód, tym jest. Pamiętajcie, późniejszy, późniejszy zachód słońca. Uff, a w Holandii to w ogóle 23 słońce zachodzi. To tak kiedyś byliśmy. <laughs> U znajomego on mieszkał w takim domku nad jeziorem i to słońce tak zachodziło na, za to jezioro. I to taki. Jak ja mówię, szczęśliwy czas i człowiek nie jest zainteresowany, która jest godzina. No i tak to słońce już tak fajnie zaszło, i ja mówię do no męża: Dobra, już posłuchajcie, idziemy, już no, ile siedzieliśmy, ileś godzin, i ja pamiętam, przyszliśmy, czy przyszliśmy, wychodziliśmy. Ja patrzę: dwudziesta, 30, Ja wiem, no jak to 20, 15 słońce zaszło. <laughs> tak jak człowiek, przyzwyczajony do innej, <laughs> do innego adresu, do innej lokalizacji. To i zachód jest inny i wschód o innych godzinach, prawda? O, tu coś przyleciało. O, jaki maleńki ptaszek. Siedzi na czubku. Słyszycie. No jeszcze... O. Uff, a jak wygląda wschód? Zaraz Wam pokażę. U mnie słońce już zeszło. Zobaczcie. O. Niebo takie skółki wysoko latają, a ten śpiewak siedzi o tu, na tym czubeczku najwyższym. I tam widać słońce, o, jak już zeszło, jak się tu pokazało na dachach. Dobra, no, ćwiczymy dalej. Drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, tylko muszę znaleźć kawałek ściany już, które wczoraj nowe Spodobało mi się. Stajemy przy ścianie. W lekkim rozkroku stajemy przy ścianie. Tutaj opieramy nogę o ścianę. Tutaj ta druga szerzej. Ręce przed siebie i będziemy robić skręty do tyłu. Teraz tak o strony technicznej. Prawa ręka idzie daleko, tam za, a lewa łapie się za brodę. I robimy skręty w ścianie. I to jest kochani ćwiczenie dla kręgosłupa, dla bioder i dla kolan. Także powtórzę jeszcze raz, stoimy przy ścianie, prawa noga, ja z tej strony ściany, prawa noga przy ścianie, przy krawędzi, druga troszeczkę tak szerzej, odwracamy się, ręka idzie do tyłu, a prawa, a lewą się łapiemy za i no, Powiem Wam, że mi się podoba to ćwiczenie. muzyczne na przepiękne. Ach. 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 chwileczkę. Wróble wieszkały tam, w tym drugim bloku. Na brzegu jeszcze widzę, teraz zobaczyłam wróbla. Małe były, odchowałe, odchowane. No i czekaj na następny na przyszły rok. <noise> Rodzina się powiększyła i dorosła. Dorosła i wyfrunęła z gniazda. Okej, okay, jeszcze chwila i zmieniamy stronę. Zobaczcie kochani, jak mi... Pomidor dojrzewa. Patrzcie, jaki już się robi. Czerwoniutki. Dobrze. Przeciwna strona. To teraz lewa noga przy ścianie. Lewa ręka do tyłu pójdzie na tam. A prawa łapie się za brodę. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia 21 22. Jeszcze chwilę, nie? 23, 24, 25. No ale ładny świt. Jakże pięknie na dworku. Przyjemnie. Dobrze, to teraz tak. Możemy się potrzymać i otwieramy nogi. Na raz. Podnosimy do góry kolano, na bok i opuszczamy, stawiamy. E, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No coś mi gdzieś tam przeskakuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. O, aż to czuję, raz, dwa, trzy, cztery, I jeszcze dziesięć sekund, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, trzy cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz przeciwna noga. Kolano podjęte do góry. Na raz, na dwa otwieramy biodro. Trzy opuszczamy. Na cztery dostawiamy. O. Teraz inny śpiewak. No przywitał się i idzie, idzie dalej. No zapraszamy do śpiewu, zapraszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dba, trzy, cztery. raz No, jaki śpiewak. Jakie trele. Budzi się piękny dzień. O, już słońce tu wchodzi. Wychodzi tam, bo tam jest troszeczkę też górki. I wychodzi już na jest są oświetlone y słoneczkiem czubki tutaj tej choinki. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Okay. Luzujemy i zrobimy parę skłonów. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak ja robię skłony? Ręce tutaj, żeby zrobić... Zginam w łokciach, trzymam się tutaj za przedramienia, żeby zrobić głębszy skłon i lecimy. Raz, dwa, trzy, trzy. Cztery raz, dwa trzy i na cztery wyprost. Raz, raz, dwa trzy, cztery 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 raz, dwa trzy. Cztery. Raz, dwa, trzy. Cztery. Raz, dwa, trzy. Uf, cztery. Jeszcze za dwa razy. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Raz, dwa, trzy. I tak głębiej pogłębiony skłon. Uf, I wyprost. O. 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 O, zobaczcie, i teraz poruszamy ramionami. Do przodu. No, do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu. Poprawiamy postawę. Uch. O, przepraszam, ale jak mi się zimnęło jeju. To takie chłodniutkie powietrze jeszcze rano. Uch. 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 Dobrze, zapraszam na podłogę. Jeszcze wójkę latki. Z kubeczka, z pięknymi kwiatami. Jakie te, kochanie, jakie te kwiaty są wszędzie piękne, jaka ta natura jest niesamowita. Zanim siedzimy na podłodze, to jeszcze bierzemy nasz stołeczek, przesełko stabilne, żeby zrobić parę skłonów, bo tutaj rozluźnianie tych naszych bioter, kochani, to jest bardzo fajna sprawa. Czyli siadamy sobie tak nie głęboko, bo to będzie ciężko, chociaż jak komu pasuje, ale lepiej tak jest na krawędzi, bo będzie głębszy skłon. Czyli siadamy sobie stabilnie, podparcie nogi tutaj, biodra otwarte i robimy skłony do podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu aż inaczej wszystko pracuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Dwa, trzy cztery raz, dwa, trzy cztery o, tutaj czuję raz, dwa, trzy cztery raz, dwa, trzy cztery raz, dwa, trzy cztery Marcinie, witam i kłaniam się niejutko raz, dwa, trzy cztery raz, dwa, trzy. Cztery. Witam Panów i witam Pani. Raz, Raz, dwa, trzy, cztery. Guten Morgen. <laughs> dzień dobry. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj, guten Morgen, czyli dzień dobry, taki o ten ranek. Dzień dobry. Dobry ranek. kto jest, kochani, do dziesiątej. Później już jest guten. Tak. No, dzień dobry. Tak, jako dzień. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A ja właśnie uczyłam koleżankę, jak jest w Olszy, bo ta wymiana informacji językowych. Jeszcze tylko spróbujemy, jakbyśmy nogę zgięli i zrobili skłon ze zgiętą nogą, pochylenie takie, bo to skłon, to mocno powiedziane, to tak się troszeczkę ponaciągamy. Czyli siedzimy, jakśmy siedzieli, nogę zawijamy, drugą się podpieramy i taki skłon, kochani, takie pochylenie, o, z podparciem, tutaj pracuje z tyłu mięśnie. To tylko tak. To było ćwiczenie dla chętnych. A drugą nogę dla równowagi. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dla chętnych. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. A teraz dla wszystkich. Już w normalnym rytmie siedzimy sobie wygodnie. Kolanka do przodu i będziemy robić skręty. Czyli ręce przed siebie i lecimy ze skrętami. Raz, dwa, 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 raz dwa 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 raz dwae półmintki raz dwa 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 Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Teraz dzień dobry. Burzynko dzień dobry. Ja dzień witaj. Raz, dwa. Mariola. Raz dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Elżbietkę też witam. Witam, witam wszystkich serdecznie. Ok. Stołeczek na bok. Sobie. O, niech sobie stoi dalej. A my siadamy na podłogę. I może przygotowanie takie wstępne do kobry. Machniemy troszeczkę kobry. Także najpierw kolanko zgięte, noga do przodu. Druga, na drugą, drugą prostujemy. O, zobaczcie, tak. Może jakoś tak bokiem pokażę. Czyli. Mamy. Zgięte kolano do przodu. Trzeba sobie miejsce zrobić. O i kładziemy się. Wyciągamy. Wyciągamy się. Możliwie jak najmocniej. Uf. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Podnosimy się powoli. Zmiana nogi. Czyli prawa idzie do tyłu. Prostujemy, prostujemy, kładziemy nogę na kolanie, stopa wyciągnięta. Tu mamy kolano zgięte. Możemy iść tak troszeczkę bokiem, tutaj to no ile? Kładziemy się i się wyciągamy. O! Ok. I zmiana nogi. O, zobaczcie, jak to już nam płynnie idzie. I znowu kolanko, do znaczy kolana noga do tyłu, kolano na podłogę i, i wyciągamy się. Okej, okay. jeszcze tak, zaraz. Na spokojnie, to jest na spokojnie, z kobrą polecimy trochę szybciej. Na spokojnie. Teraz kochani, jak już jesteśmy wyciągnięci i wyciągnięte, już ja się przekręcam i lecimy z kobra. Czyli, najpierw próba, czyli przy kobrze, nasze cztery litery wypinamy do tyłu, a później kładziemy bioderka na ziemi, na podłodze. Ręce mamy podparte. Jesteśmy podparci i łokcie wyprostowane. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. O, ciepło mi się robi. Dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i koniec. I jeszcze tak. O, jeszcze zrobimy sobie o, zobaczcie. przeciwwagę ćwiczenie. Ręce wyprostowane, nogi wyprostowane, głowa do ziemi. Przyjemnie ciepło się zrobiło. I to tak jest, żeby. Nie to, żebyśmy zrobili od razu 100, tylko jeżeli już byliśmy rozciągnięci, robiliśmy 20, 25, 30, tak, kochani, o jedno, dwa więcej. Dziękuję Wam za dzisiejszą gimnastykę. Zapraszam na jutro, myślę, że o poranku. Jakie niebo piękne, piękne. I gratuluję. Gratuluję Tobie wytrwałości. Każdej z osobna i każdemu z osobna. Za to, że jesteś, za to, że ćwiczysz, za to, że się nie poddajesz, za to, że podjęłaś, podjąłeś decyzję, że będziesz ćwiczyć. Ćwiczyć i ćwiczysz tutaj razem z nami. Niech ci się poprawi humor i uśmiech na twarzy za gości, że inni też ćwiczą, że nas nie widać, ale ta liczba oglądalności świadczy o tym, że ćwiczymy. Także, kochani, jak jeszcze nie pisałaś, nie pisałaś komentarza, możesz napisać, skąd jesteś, z jakiego regionu. Także pozdrawiamy Holandię, pozdrawiamy Anglię, pozdrawiamy wszystkich tych, którzy są na terenie Niemiec, w Polsce oczywiście jak najbardziej wszystkich i kłaniam się niejutko i na całym świecie. Pa, do zobaczenia, do jutra.